Zasięg i ciężar zasięgu, ciężar wzroku, ciężar używania pracy. Nie zdajemy sobie sprawy, ile pracy wykonują nasze oczy w ciągu dnia. Nie tylko tej, która polega na widzeniu, dostrzeganiu i nagłym zrywaniu się do różnych kątów widzenia i zmiany, ogniskowanie tego widzenia, ale również do wszystkich innych spontanicznych czynności, które na przykład stymulują przesyłanie informacji międzypółkulowej poprzez sam fakt, że te oczy się ruszają. Więc bardzo ważnym jest na przykład uczestnictwo w takich właśnie stymulujących ich pracę ćwiczeniach, które Michał przed chwilą wykonał, chociażby ze względu na to, że zawężanie pola ruchu gałek ocznych zawęża również pole pracy mózgu i zdolności mózgu do integrowania doświadczeń, wspomnień i budowania odporności psychicznej chociażby. Zbliżyliśmy się do końca wszystkich naszych przygotowanych dzisiaj ćwiczeń i myślę, że zanim przejdziemy do podsumowań teoretycznych, zamknę te nasze opowieści, które zdążę na początku powiedzieć. Pierwszą z nich prawdopodobnie część z Was już prawdopodobnie zapomniała zupełnie, że te opowieści były, ale jakaś nieświadoma część mózgu zwana ciałem migdałowatym lub hipokampem kazała cały czas o nich pamiętać. Co być może kazało Wam dojść do ostatniego ćwiczenia, nie wiedząc dlaczego. Stało się tak, że kiedy ten naukowiec pokazał na swojego tego chłopca jako źródło swojej informacji, a nauczyciel i wycho- wychowawca i dyrektor spytali, w jaki sposób możemy się tego nauczyć, tego, co ten chłopiec, to dziecko potrafi. Naukowiec odparł, pytanie jak jest tutaj mniej ważne od pytania od kogo. I wydaje mi się, że w jakiś sposób dzisiaj w ciągu całego tego warsztatu zwróciliśmy się do tej części z nas, która pamiętała wszystkie te nieinwazyjne sposoby posługiwania się sobą i te wszystkie zabawy sobą, które wydawały się tak mało poważne i takie trochę wydumane i dziwne, a jednak tak jak tyczki w oczach, ogon wyrastający do nogi, krzesło jak pompa przepompowująca płyny na, na taflę biurka i inne, inne rzeczy, które prawdopodobnie może nawet już zapomnieliśmy, że bawiliśmy się będąc małymi dziećmi tylko po to, żeby te wszystkie czynności, których zmuszała nas rzeczywistość, stały się komfortowe albo znośne. Podobnie zresztą jak historia Feldenkraisa, który zwrócił uwagę na młodego Tuarega lub Etiopczyka, już nie pamiętam jakiej był nacji, z irytacją, że jeżeli udaje czytającego, to powinien trzymać książkę do góry, w dół nogami, jak to się mówiąc, no, oględnie, a nie do góry nogami. Na co niezmącony niczym młody człowiek powiedział, że on umie czytać, tylko po prostu on czyta w ten sposób, dlatego że w szkole tam, gdzie był, była tylko jedna książka, miał ją nauczyciel. A ponieważ wszyscy wokół niego się gromadzili, nauczyciel czytał z książki, trzymając ją przed sobą, a dzieci nie miały cierpliwości i, na, i podglądały. Nauczyły się w ten sposób czytać wszystko do góry nogami i on do dzisiaj nie nauczył się czytać inaczej.
W jakiś sposób zawstydził on wtedy Moshe Feldenkraisa i zmusił do stanięcia na głowie w całym systemie pracy, którą wtedy rozwijał. I wydaje mi się, że to też spróbowaliśmy zrobić dzisiaj.
No to co, robota czy pasja? <laughs>
Można by powiedzieć, że mm, możemy udawać, że to pierwsze. Możemy się bawić w robotów, możemy bawić się w maszyny, ale z pewnością kończy się przyjemność, kiedy to jest bardzo na serio i kiedy wydaje się, że już nie ma wyjścia.
Hmm.
Ale kiedy bawimy się w robotów, to dlaczego nie? Dlaczego nie pasja? Dlaczego nie to wszystko, co wydawało się niedostępne?
Pasja bawienia się w robota. Tak, no ta ilość informacji, którą otrzymujemy, ta ilość bodźców i ta ilość rzeczy, które musimy ogarniać w obecnym świecie, mm, będzie wymuszać na nas albo usztywnienie w postaci właśnie robotyzacji i próby niezatarcia każdego z przegubów, albo pojechania do jakiegoś, że tak powiem, maksymalnego czasu eksploatacji. Gdy ten robot jednak się wyeksploatuje, to, no to niestety no, będzie odstawiony gdzieś na boczną, boczny tor. Natomiast ta sama ilość natłoku informacji, ta sama ilość um, generowanych wymuszeń na nas jest pewnego rodzaju zeszytem w kratkę, w którym możemy zacząć po prostu rysować nie do końca zgodnie z tymi kratkami, które tam są. To nasza działalność za biurkiem, działalność, działalność w pracy nie musi być, nie musi być grą w statki i wymazywaniem po, po, po poszczególnych krateczek.
I odgadywaniem, kto strzelił co i czy jest zatopiony, czy nie zatopiony.
Dokładnie. Możemy równie dobrze na tej kartce stworzyć pewnego rodzaju pejzaż. Możemy tam narysować cokolwiek. Coś na wzór ślimaka. Ruch zupełnie, zupełnie nieskoordynowany z tym, jakie jest podłoże.
Ale to jest bardzo ciekawe, że kiedy sami pobawimy się w rysowanie ślimaka albo pejzażu, nagle ktoś z przeciwnej strony zacznie krzyczeć, że zatopiliśmy mu wszystkie okręty.
Hmm.
<laughs>
<laughs> To atak ślimaczy. <laughs> Tak, bo pracując na tym, na tym, na tej kartce, na tej kartce w kratkę, czyli pracując w tych blokach, których jak gdyby no, w pewnym sensie systemy będą wymuszały na nas, pracujemy w pewnego rodzaju pudełkach. No nic dziwnego, że nasze ruchy są w lewo, w prawo, skasuj, podnieś i, i, i takie dosyć mocno sztywne, tak? Natomiast jeżeli my tutaj w skali mikro, mikroruchów pozwolimy sobie na to, żeby te pojedyncze piksele, te pojedyncze, te pojedyncze bloczki stały się z perspektywy tego mikroruchu, z tego dystansu, który tutaj również wykonujemy, no pojedynczymi pikselami jakiegoś większego obrazu, to wtedy płynność jest dużo, dużo lepsza do osiągnięcia, dużo większa do osiągnięcia.
No będzie to zaskakujące, w szczególności gdy skala będzie zupełnie inna, dlatego mikroruch i dlatego również te fantomowe, również oddalenia, dystanse i tak dalej, i tak dalej.
Fantomowe przeciążenia i fantomowe różnice ciśnień.
Mm.
Zważywszy nawet, że y, pojęcie piksela jest tym, co nasza świadoma wyobraźnia ogarnia jako minimalny poziom rozdzielczości, a może się okazać, że, że ruch ten, który jest wykonywany, on sięga czegoś, co dzieli piksel jeszcze na mniejsze, a nawet nieskończoną ilość podziału tego, yy, tego zjawiska miary.
Mm. Tak, bo piksel może się okazać nagle takim wyświetlaczem telefonu i nagle okazuje się, że na tym pikselu można wyświetlić, o tak, obrazek, tak, albo wiesz, zainstalować jakąś aplikację, albo, albo podążać, scrollować i tak dalej, i tak dalej.
Masę miejsca, tak. Reasumując, mieliśmy dzisiaj do czynienia z całym przekrojem dostępnych możliwych instrumentów, którymi możemy się posługiwać w środowisku, które jest dla nas, przez nas postrzegane często jako opresyjne, pod, albo, nie, albo po prostu niewygodne i ograniczające.
Hmm.
Od y, sytuacji psychofizycznych, psychogeograficznych, czyli neurogeograficznych, orientowania się w swojej panoramie i y, kody, kodowania w sobie zachowań stadnych y, i odkodowywania tych zachowań stadnych, a więc budzenia asertywności i dobrego samopoczucia, aż po używanie takich y, drobnych elementów jak y, przedmioty, których w jakimś sensie czujemy dotychczas używania jesteśmy ograniczeni, do tego, żeby przestać czuć się ograniczeni.
Zgadza się. No, stańmy się na, na, na powrót jak dzieci, jak to mówią, i, i bawmy się w te zabawy neuroświadome właśnie w pracy.
No, tak.
A żeby odzyskać tą świeżość, żeby odzyskać tą elastyczność, żeby, żeby odzyskać tą kalibrację, żeby, żeby zajrzeć nieco inny świat pikse, pikseli, a, a właściwie płynności już tego, te, te, tego obrazu.
Zwłaszcza, że, że płynność jest, jest tylko formą skokowości pozbawionej wysiłku.
<laughs> Płynność to, no.
<laughs> No dobra. Z, swoją drogą y, y, jesteśmy ciekawi, ci z was, którzy będą y, bawić się tym warsztatem, tym placem zabaw, który wymyśliliśmy, y, które z tych ćwiczeń najbardziej wam się spodoba, które będzie największym wyzwaniem. Y, jesteśmy wdzięczni za wszystkie uwagi, które dostaniemy od was w sposobie, który no, pozwoli nam zrozumieć mniej więcej, na jakim etapie się znajdowaliśmy, kiedy to tworzyliśmy i na jakim będziemy, słuchając konsekwencji.
Mm.
No i co? Z pewnością nie musicie korzystać z całego zestawu jako obowiązkowego procesu, dlatego że bardzo możliwe, że przyda wam się jedna rzecz, dwie, może trzy. Ale na pewno macie pełen arsenał na bardzo wiele sytuacji i ewentualności, w zależności od tego, czy praca wymaga od was wytrzymałości na stałe napięcia statyczne, żmudności, cierpliwości fizycznej, czy też wręcz przeciwnie, jakichś psychicznych napięć i przepięć natury społecznej.
Mm.
Tak, dokładnie. Pewnego rodzaju robotyzacja czynności, jak sobie tak nawet w historii troszeczkę się cofniecie, albo nawet poobserwujecie lub przypomnicie, jak robiły to wasze babcie. Coś, co było wykonywane mechanicznie w pewnym sensie, ograniczało w pewnym sensie swobodę tego, swobodę tego ruchu na danej osoby, było zazwyczaj opiewane dodatkowo właśnie werbalizacją albo śpiewem, tak, jakimś mruczeniem.
No tak.
No, to jest pewnego rodzaju plac zabaw, który został w tym momencie odpalony. No i my tutaj troszeczkę liznęliśmy temat tego, tej neurofonetyki.
No tak, te neurofonetyki i neurowokalu, zważywszy na to, że byłoby interesujące móc otworzyć na przykład w korporacjach lub firmach możliwość przyśpiewywania podczas pracy, co zresztą moim zdaniem przecież w, nawet w niewolniczych warunkach było stosowane po to, żeby można było jednak no, te zbiory czy tam inne plony poprzez osoby zmuszane do pracy przymusowej, w przeciwieństwie do dzisiejszych ludzi, gdzie oficjalnie mimo wszystko jest to jednak układ wolny, wykonywać.
Hmm.
Więc skoro nawet niewolnik mógł śpiewać przy zbieraniu plonów dla swojego właściciela, to dlaczego by pracownik przy biurku nie mógł sobie podśpiewywać?
Dokładnie. Idziesz do banku, zaciągasz kredyt i zaciągasz.
<laughs> Nie miałem kredyt.
<laughs>
Ale szczerze mówiąc, yy, można by spróbować sobie pewnego rodzaju bonusowego ćwiczenia w sytuacji, w której jesteśmy na przykład w takim właśnie kryzysowym momencie konfrontacyjnym, międzyludzkim. I w momencie, w którym czujemy, że jakaś sytuacja społeczna w naszym miejscu pracy przerasta nasze możliwości akceptacji, wyobrazić to sobie jako musical.
Mm.
Wyobrazić sobie, że na przykład nasz zwierzchnik albo klient wyśpiewuje arię w naszą stronę i my <laughs> wykonując naszą ripostę, nie hamując się wcale, nie próbując być szczególnie, szczególnie oczywiście na razie w naszej wyobraźni, zanim to się odbędzie, zanim rzeczywiście do tego podejdziemy, również wyśpiewujemy naszą ripostę taką, jak chcemy odpowiedzieć na choćby w tym tuwińskim, mongolskim stylu, jakim ty podpowiadałeś, na przykład jeżeli chcemy puścić wiązankę, mówiąc te wszystkie skrótowce i zbitki spółgłoskowo-samogłoskowe dochodzące do pewnych dużych ilości warczących i we, wewnątrzgardłowych odpowiedników.
Mm.
Także zróbmy sobie z konfliktu w pracy musical.
Mm.
Zanim znów wrócimy do tej sytuacji i znów weźmiemy udział w tym teatrze, odśpiewajmy to sobie w głowie.
Tak, i zatańczmy.
I zatańczmy, tak?
<laughs> Miłego tańczenia w takim razie.
<laughs> Miłego tańczenia i do zobaczenia w następnych odcinkach. Prawdopodobnie następny warsztat będzie o neurofonetyce.
Tak, na pewno mocniej zagęszczony pod tym pozorem.
O tak, tak. Pod tym względem Michał będzie moim guru, dlatego że ja tu jestem kompletnie początkujący.
Tak jak i Olek będzie moim, także
To oczywiście, dokładnie. To był ping-pong, czysta kurtuazja i tak mimo wszystko rozumiem, że mam się od kogo uczyć. Dziękujemy wam, do zobaczenia.
od was. <laughs> Dzięki. Cześć.